Hej, witajcie moi kochani w Misiowym Świecie. Dzisiaj wyniki drugiego jakby konkursu. Najpierw był właśnie konkurs World Bears, teraz jest konkurs Misiowego Świata. Do wygrania była oczywiście ta maskotka w dowolnym przez Was wybranym kolorze dla Waszego dziecka. Nie wiem, jaki tam macie ogólnie wiek, bo, bo jest, naprawdę było bardzo, bardzo dużo tych tutaj zgłoszeń. Z czego się bardzo, bardzo naprawdę cieszę i jest mi ogromnie miło, że naprawdę Wam podoba się ta maskotka. Dlatego nie dość, że osoba, która pierwsza wygra, zaraz wylosujemy ją. Dodatkowo jeszcze będą miały może z trzy osoby albo cztery osoby, które będą miały yy, po prostu jeszcze dodatkowy jakiś taki prezent, że tak powiem. To bardziej na priv możecie do mnie napisać i wtedy wszystko Wam wytłumaczę. Yy, tutaj oczywiście mamy, może nie widać tego zbytnio, ale mamy tutaj po prostu osoby, bo naprawdę tego jest bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie, nic tutaj nie mam w ręku i będziemy teraz losować, kto wygrał taką maskotkę. <laughs> Losujemy, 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 losujemy. <laughs> I wybieram. Od, odkładam, mam ręce tutaj. I osoba, która wygrała, to Magdalena Banaszak. Mam nadzieję, że widać. Magdalena Banaszak, ale to jeszcze nie wszystko. To jest osoba, która wygrała za darmo ogólnie po prostu yy, maskotkę w dowolnym kolorze, którym tam wybrałaś sobie dla swojego dziecka. Jeszcze zobaczymy, odezwij się do mnie na priv, bo to jest też bardzo ważne, żebym wiedziała, czy chcesz naprawdę, czy nie. I dodatkowo jeszcze losujemy cztery osoby, które uzyskają em, wartości y, tego misia, uzyskają, y, mogą zakupić tego po prostu misia o połowę taniej niż jest to, y, że tak powiem, w, tu ogólnie u mnie. Miś kosztuje, gdyby ktoś chciał, siedemdziesiąt złotych. Dla osoby właśnie Magdalena Maszak ma za darmo, a cztery osoby mogą mieć jeszcze o połowę taniej, czyli trzydzieści pięć złotych. Dlatego zapraszam i teraz losujemy sobie cztery. Losuję sobie tutaj cały czas, losuję sobie, mam jakieś karteczki, zobaczymy ile. Trzy, cztery, dobra, cztery, cztery karteczki. I jest to Paulina Cichocka. Oczywiście, gdy ktoś chce, może, możecie sobie e, po prostu do mnie napisać, gdyby ktoś chciał po takiej cenie dostać. Paulina Cichocka, Dorota Wijas, Dorota Wijas, Agnieszka Paradowska-Suska. Niektórych z Was znam, to tak się uśmiecham. <laughs> Czyli macie o połowę taniej po prostu maskotkę. I Janina Policzkiewicz. Dobrze, sorki jak czytam może źle na przykład nazwiska. Więc te cztery osoby mają o połowę taniej, że tak powiem, maskotkę, którą mogę dla Was zrobić w tym danym właśnie kolorze. Tylko musicie do mnie napisać, że to po prostu chcecie, tak? Yy, myślę, że maskotka jest bardzo fajna. Ja dziękuję naprawdę wszystkim tym, którzy <laughs> uczestniczyli w konkursie. Zapraszam na kolejne konkursy. Myślę, że e, warto w takich konkursach uczestniczyć, bo naprawdę widzicie, miała być tylko jedna osoba, a wybrałam dodatkowo jeszcze cztery. Niestety mogę tylko na razie zrobić tak, że właśnie e, te cztery osoby będą miały po prostu po połowie ceny, więc myślę, że to i tak bardzo mało za taką maskotkę ręcznie robioną z bardzo dobrej, mięciutkiej włóczki, która jest naprawdę po prostu cudowna. Sami zobaczycie, gdy ją będziecie już mieć, gdyby oczywiście będziecie chcieli ją mieć sami w domu. Zatem ja Wam dziękuję i zapraszam na kolejne. Dziękuję, dziękuję Wam, że jesteście ze mną i udostępniajcie dalej moją stronę, może Wam coś się spodoba. Zapraszam również do zamówień na na przykład zimowe, już teraz zimowe rzeczy, czapki, szaliki, ponieważ bardzo mało miejsca już się powoli robi i naprawdę jest tego mnóstwo, masa. A ja Wam za dzisiaj dziękuję i pozdrawiam Was. Gratuluję zwycięzcom, czekam na Was na priv. Nie piszcie oczywiście komentarzy w razie co, gdy kto wygrał, ale możecie tak pisać, bo i tak do końca nie wszyscy mi słuchają do końca mojego tutaj tego filmiku, więc mam nadzieję, że e, będziecie tylko gratulować, nie będziecie się smucić, bo zawsze warto jednak uczestniczyć. Dobra, więc dziękuję. Bye bye, pa!